Jack Draper zdobył swój drugi tytuł w karierze, wygrywając turniej ATP w Wiedniu. W finale, który odbył się w stolicy Austrii, Brytyjczyk pokonał Rosjanina Karena Chaczanowa 6,4, 7,5. Mecz był pełen emocji, a Draper, rozstawiony z numerem 7, od początku kontrolował przebieg spotkania. W pierwszym secie Draper zdołał przełamać Chaczanowa tylko raz, co wystarczyło do wygrania partii 6,4. Druga odsłona meczu rozpoczęła się od dominacji Brytyjczyka, który szybko objął prowadzenie 4,0. Chaczanow jednak nie poddał się i wyrównał na 4,4, ale Draper zachował zimną krew. Ponownie przełamał rywala i zakończył mecz wynikiem 7,5. To było czwarte spotkanie obu tenisistów, a Draper wyrównał bilans bezpośrednich pojedynków na 2,2. Niespełna 23-letni zawodnik z Sutton awansuje teraz na najwyższe w karierze 15 miejsce w światowym rankingu. Wcześniej w tym roku triumfował również w Stuttgarcie. Chaczanow, 5 lat starszy, zajmuje 24 miejsce na liście ATP, ma na koncie 7 wygranych turniejów, ale w Wiedniu poniósł trzecią porażkę w finale. Dalszy ciąg materiału pod wideo. Warto dodać, że w turnieju w Wiedniu nie startowali polscy tenisiści. Wynik finału to Jack Draper, W. Brytania, 7. Karen Chaczanow, Rosja, 6,4, 7,5. Źródło informacji: Polska Agencja Prasowa.